Hej ludzie! Dzisiaj w mojej okolicy zauważono tralalero tralala. Wściekłego rekina, naprawdę wściekłego, wcale niemiłego. A z nim był Tung Tung Sahur, z jakiegoś powodu walczą. Nie wiem, co się z nimi dzieje, ale chyba mają jakiś konflikt i ciągle się biją. Kiedy tylko ktoś ich zobaczy, oni zaczynają walczyć. Dacie wiarę? Ja ciągle nie. Nie mogę uwierzyć, ale chcę zobaczyć. Wysyłam drona! Ale zanim zaczniemy szukać Tralalero Tralala i Tung Tung Sahur, obejrzyjmy filmik o włoskich memach. Zobaczmy, jak dobrze je znacie. I jak dobrze ja je znam. Spróbujmy je odgadnąć. Zaczynamy!
Mamma mia, which of these names actually exists?
Odgadnijmy prawidłową nazwę. Kto tu jest? Co to za samolot? Cocodrilone Volantino, Bombardino Crocodilo, Tornadino Cocodrillo. Myślę, że to B.
Bombardiro Crocodilo, reptile in the sky.
Bombardino Crocodilo.
Bombardiro crocodilo.
Bombardino Crocodilo wygląda trochę strasznie, co? Kto następny?
Holy ravioli! Guess this creature's true Italian name.
Zgadnijmy. Glorbo Frutodrillo, Zucchero Crocoleone, Melonardo Scaladrillo. O, nie wiem, ludzie. Może A? Glorbo... O, a, dobrze zgadłem.
Glorbo Frutodrillo, juicy outside, inside.
To Glorbo Frutodrillo. To arbuz. Krokodyl arbuz. Krokodyl samolot, krokodyl arbuz.
Nel profondo della palude.
To A I od włoskich memów wymyśla najdziwniejsze rzeczy.
No way! Only one of these is real.
Cóż, to jest łatwe. To balerina cappuccina. Na pewno B. Nic więcej, prawda? To balerina cappuccina, racja? To nie kafetina ani arabeska. To cappuccina, super!
Ballerina Cappuccina.
Ballerina cappuccina.
Dzięki! Pięknie! Jeśli nie widzieliście filmiku z baleriną cappucciną, obejrzyjcie go na moim kanale.
Watch closely.
Jest tam o niej fajny filmik.
The card will flip and shuffle. Can you track the one with Tralalero Tralala until the end?
Ha. A gdzie jest Tralalero Tralala? Gdzie ona jest? Gdzie? Gdzie? Która karta? Myślę, że jest po prawej. Raz, dwa, trzy. Po prawej!
Yes, that's Tralalero Tralala.
Tak! Udało się! Zgadujemy dalej. Cóż, to jakiś rodzaj szympansini bananini, pewnie A.
What in the spaghetti is this called?
Orangotti, plantanotti, gorillini, mangiarini. Myślę, że to A, bo zawiera słowo banan. Tak, bananini.
Chimpanzini Bananini, deep thoughts wrapped in peel.
Szympanzini, bananini. Co za nazwa?
Scimpanzini bananini.
Chciałbym takiego spotkać naprawdę.
Wa wa.
Ciekawe, jak się porusza. Nie ma nóg.
Bananucci monkey monkey monkey.
Jak się przemieszcza? Napiszcie komentarz, chciałbym wiedzieć. A kto to jest?
Not the true name, Rapido.
A Karuka Tirabubu, Stradella Salababu, Baneka Ambalabu. O, nie wiem. Stradella Salabuba Salababu?
Boneca Ambalabu, soft roll, hard grip.
Stradella... O, Boneka Ambalabu. Skąd ta nazwa?
Boneka Ambalabu. Entitas jahat yang banyak meresahkan masyarakat.
Baneka Ambalabu. To żaba z nogami stworzonymi z opon. To szalone. Totalny chaos.
What's his true Italian alias? Tell me.
Makaroni smok? Nie wiem. Może makaroni fumagoni? Pewnie makaroni fumagoni. Litera C. Cannelloni dragoni, fusilli salamoni.
Cannelloni Dragoni, pasta with fire issues.
To cannelloni dragoni! Nie miałem pojęcia, ludzie. Napiszcie, jak zgadliście. Dobra, ptak i kawa.
Can you name this pasta freak? Go, go, go!
Fruli frula, kafi kafola, zipi zapola. Myślę, że to kafi kafola, B. Czy dobrze zgadłem? Tak?
Frulli Frula, caffeine bird with no G P S.
Fruli Frula? Nigdy o tym nie słyszałem.
Frulli frulla. Un pinguino nel deserto che fa bla bla bla.
Aha, pingwin i deser.
All this thing?
O, to na pewno będzie brr brr patapim na sto procent. Dobrze zgadłem? To on? To on. Spójrzcie tylko na ten nos. To las.
Burp burp patapim. Stomp slow, judges fast.
Brr brr patapim.
Brr brr patapim, il mio cappello è pieno di slim, nel bosco fitto e misterioso.
Brr brr patapim. Super. Ja zgadłem? Ty zgadłeś. I wy też napiszcie w komentarzach.
Come on, which name isn't a prank?
Hmm, Cappuccino Assassino C. Na sto procent to Cappuccino Assassino. Spójrzcie, co trzyma.
Cappuccino Assassino, hot brew, cold stare.
Miecz. Dwa miecze. Super, Cappuccino Assassino.
Capu, capu, cappuccino, assassino!
Mam to. Jeśli wy też, skomentujcie, że się wam udało.
Great lasagna. What's this freak show actually named?
Prrr, co to jest? Greypusi Medusi? Frutina Tentosini? Uvabella Medabusi. Myślę, że A, Greypusi Medusi, bo wygląda jak jakiś rodzaj winogrona. Tak, Greypusi Medusi.
Graipusi Medusi, sweet, soft, and sappy.
Czy to w ogóle istnieje? Widzieliście coś takiego, ludzie?
Graipussi medussi, graipussini medussini.
Nigdy w życiu nie widziałem czegoś podobnego. Ale słodkie.
But which one? Forza!
Squidolini Marmelusini, Blueberrini Octopusini, Fragolini Tantacolini. Squidolini Marmelusini. A, A, to będzie A. To B?
Blueberrini Octopusini, plush chaos, eight limbs.
Blueberrini Octopusini? Tak, to jagoda.
Blueberrini, octopusini, blup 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 octopussi.
Jak blueberrini, tak. Jagodowa ośmiornica. A, coś takiego, prawda? I co dalej?
Guess before it eats your socks.
Cóż, to było bardzo łatwe.
Quick!
Kto to? Zgadnijcie. Kto to? Kto to jest? A B C, A B C, A B C i... C. Dobra robota. Tung Tung Sahur.
Tung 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 Sahur. Hits first, walks quiet.
To było łatwe. Wszyscy go znają.
Tung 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 sahur.
Zobaczymy go dzisiaj. Mam nadzieję.
Anomali yang hanya keluar pada
Zostańcie ze mną, nie odchodźcie. Na pewno go zobaczymy. I rekina, tralalero, tralala.
Memorize really real Italian names right here.
Co to za pingwin kokos?
Which one?
Pinguino kokosino? Pewnie tylko A. Gelatino marzulino, fruttino brontolino. Nie, to pingwino kokosino. A, A, A.
Pinguino Cocosino, Cool Waddle, Tropical Soul.
Mam to. Zgadłem. Jednak coś tam wiem o tych rzeczach.
Pengu pengu penguino, cocosino, penguini cocosini.
No dobrze. To dość oczywiste, że to pingwin kokos. Da się zgadnąć, nawet jak nie widziało się postaci. A wy już go widzieliście?
Three names, one truth. Choose.
A teraz to jakiś rodzaj Pianozauros tretolini, Ananito girafini, Girafollo tropinini.
Do it fast.
He, B? Y, Ananito girafini?
Ananito Giraffini, tall, spiky, dangerously fruity.
O, udało się! Muszę mieć niezłe szczęście!
Ananitto giraffini, solo ananitto ananasitto.
<laughs> Napiszcie komentarz, jeśli też zgadliście. To znaczy, że jesteście nieźli. A, nie wiem. Bicus de Dicus Fragulus Maximus. Myślę, że to Fragolus Maximus. sto procent. B, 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 B.
Ficus dedicus, Berry Boss, zero bruises.
Ups, pomyliłem się. Wybaczcie. Nie mogę wiedzieć wszystkiego, ale jak zgadliście, napiszcie w komentarzu, że się udało.
Bri, bri, bicus, dicus, dedicus, dedicu.
Jesteście super.
It's hiding in This list, guess it now.
A? Co to? Koto, ryba, człowiek? Felinetto Sardinazza, Tonetto Zamparino, Tralimero Tralecina. Dobrze to czytam, czy nie? O!
Trulimero Trulicina hates sand, purrs underwater.
B? Tralimero Tralicina? To szalone ludzie.
Trulimero trulicina.
Co to jest?
Il fritiletin in piscina.
Koto, rybo, człowiek.
Formaggio sulla...
Trzy w jednym. To normalne, tak?
Kikasa.
No dobra, dalej.
What does this nightmare go by?
A to kto? Tony Linguini, Don Salivato, Linguali Criminali, pewnie C. To złodziej, bandyta i jakiś język. Languali Criminale.
Linguale Criminale talks slick, steals secrets.
Tak! Udało się! Udało się! Zgadłem, ludzie!
Linguale criminale.
Uhu!
Pong pong pong.
Wam też brawo, jeśli się udało.
La tua lingua gira come una ruota.
A jeśli nie, nie martwcie się, na pewno zgadniecie następną postać.
Think fast.
O, wiem! To... E, to... Lirili Larila. To słoń. Słoń kaktus w kapciach.
Lirili Larila walks time, hums cactus lullabies.
Lirili... Lirili Larila.
Liri li lari là. Elefante nel deserto che cammina poeta.
Lirili Lirila la.
Con la sua figlia e un orologio.
Zabawne. Musimy nakręcić o nim filmik. Jeśli chcecie go zobaczyć, napiszcie komentarz.
They gave this a name? Which one is it?
O, kto to jest? Caviolini Parmusini? Bobrini Zucchini. Bobrini Zucchini sto procent! Nawet nie czytam reszty. To Bobrini Zucchini!
Bobrini Zucchini chops crops, vanishes smiling.
Zucchini, ups.
Bobrini zucchini, la zucchinelli bobrelli.
Zucchini, Bobrini Zucchini, tak.
E il bobrito.
To nie było łatwe, prawda? A może było? Napiszcie, czy było łatwo, czy nie do zgadnięcia. Bardzo fajnie było zgadywać. Dobra, teraz lecimy! Zły rekin tralalero tralala zwykle mieszka w jeziorze, rzece, a nawet w strumieniu. Wierzycie w to? Dlatego tu jestem. Mówią, że ten z oceanu lub morza jest miłym tralalero tralala. To ten, którego widzieliśmy wcześniej. Jeśli nie widzieliście filmu z dobrym tralalero tralala, którego znaleźliśmy z Angeliną, przejdźcie na kanał i obejrzyjcie go. Poszukajcie. Zobaczycie słodkiego, małego rekina. Tam wszystko było dobrze. Zgubiła się. Właściwie to Bluey przestraszyła się rekina i nie mogła wejść do wody po zobaczeniu jej. Udowodniliśmy Bluey, że rekin był miły. I potem Bluey mogła radośnie pływać w morzu. W każdym razie, ludzie, skupcie się. Jeśli zobaczycie złego rekina tralalero tralala, napiszcie komentarz. Może być w dowolnym zbiorniku wodnym. A tych jest tu dużo. Patrzcie tam. Tam też jest jakieś jezioro. Potem sprawdzimy. Najpierw sprawdźmy tu. Jeśli nie znajdziemy tu, na pewno pójdziemy tam. Koparka? Może widziała rekina? Dlaczego tak patrzy? Jedzie w tę stronę i patrzcie. Jej łyżka jest skierowana do wody. Jakby bała się rekina. A może po prostu w ten sposób ją obróciła, bo tak wygodnie jest jechać. Nie wiem, nieważne. Tam są stawy. Teraz szybko nad wszystkim przelecimy, ludzie. Szukamy wściekłego rekina, tak? Na pewno tu jest. sto procent. Czuję to. Też macie taki instynkt jak ja?
Kiedy po prostu czujecie, że coś jest tak, tak, tak na pewno tutaj. Tak czy nie? Macie to? Skomentujcie. Czarna ziemia czy torfowisko? Torfowisko, tak, stąd jest torf. Myślałem, że widziałem coś w tym bagnie. Ale nie, nic tam nie ma. O, tam na dole jest coś ciekawego. Muszę tam zejść, są tu jakieś porzucone kontenery. I patrzcie, jest mały zbiornik wody. Zanim udamy się nad jezioro, trzeba sprawdzić rzekę. Chociaż, czy można to w ogóle nazwać rzeką? To raczej strumień. Skomentujcie, to rzeka czy strumień? Okej. To miejsce nie jest zbyt ciekawe. Lecimy nad jezioro. Jest trochę zarośnięte trawą. I chyba jest tu płytko. Co to za biała rzecz? Czy to rekin? Tralalero? Czy to jej płetwa, czy trampki? Co myślicie? A może to łabędź? Nie, nie łabędź. Co to jest? Może wiadro? Wygląda jak wiadro. Napiszcie w komentarzach, jak myślicie, co to jest. Wyciągnę to. Dlaczego w wodzie są śmieci? I tak, nie dzieje się tu nic ciekawego. Polećmy trochę dalej. Ciekawe, czy woda jest ciepła. Chętnie bym popływał. Kocham pływać. A wy lubicie pływać? Umiecie? A nurkować? Albo skakać do wody z pomostu lub czegoś podobnego. Lubicie to? Ja bardzo lubię skakać. Tak. Nie lubię wchodzić powoli. Wolę po prostu wbiec i skoczyć. Kiedy wchodzi się powoli, najpierw jest zimno, potem się przyzwyczajasz. Ale woda może być różna, czasami może być nawet ciepła, ale i tak wolę wskoczyć. I jest drugie jezioro, większe. O, latanie tu może być fajniejsze. Może odkryjemy coś ciekawego. Tralalero, tralala, jest tam coś w rodzaju małej wyspy. Jest most, spójrzcie, zejdźmy niżej. Jestem ciekawy, co tu jest. Poleciałem już dość daleko. To jezioro jest około dwa i pół kilometra ode mnie. dwa i pół kilometra to jak, nie wiem, dwadzieścia minut? Co jest tam w wodzie? Jakieś fale. Czy to rekin? To musi być rekin, widzicie? To na pewno on wywołał fale. Nic innego nie mogło. Nie ma tu żadnych wielkich, potwornych ryb. Chociaż tralalero rekin jest potworem. Nie widzę nic innego. Chwila. Na tej wyspie ktoś jest. Ła, co to jest, ludzie? Osoba? A może to tralalero tralala wypełza na ląd? Co to jest? To coś przerażającego. Bardzo strasznego. To jakiś duch. O Boże, to prawdziwe? Ludzie, czy to duch? Skomentujcie, nic nie rozumiem. Czy to duch? Duch na wyspie! Co się dzieje? Rany! Tego się nie spodziewałem. Mieszka tam duch! O, to trochę straszne. Nie chciałbym tu być w nocy. Za dnia jest spoko, ale nocą nie ma szans. Tralalero na pewno pływa w tym jeziorze. Nie ma wątpliwości. A czym jest to coś, co wystaje z wody? Wygląda jak czyjeś buty. Co to jest w środku? Trampki? Może Tralalero zostawiła swoje trampki do wyschnięcia.
Na to wygląda. Polećmy niżej. Co to w ogóle jest? Dlaczego tak? A może to jest miejsce do cumowania łodzi? Tak jak dok do cumowania statków. Spójrzcie. Kiedyś coś działo się w tej wodzie, ale to chyba nie interesujące. Chcę zobaczyć więcej. Wróćmy do pierwszego jeziora. Musimy je dokładnie zbadać. Czy można dostać się z jednego jeziora do drugiego? Nie zauważyłem żadnego strumienia ani niczego, co by je łączyło. Widzieliście gdzieś strumień łączący te jeziora? Ja nie. Hej, ktoś tam biegnie. Więc chyba nie ma tu nic niebezpiecznego. Hej, patrzcie! Widzę Tung Tung Sahur i tralalero tralala rekina! Tung Tung Sahur uderza rekina swoją pałką. Uderza ją, ale czemu? A rekin robi unik. Znowu macha? Dlaczego Tralalero i Tung Tung Sahur walczą? Ludzie mówili, że walczą, ale czemu? Też to widzieliście, prawda? To mocarne. Wow, wchodzą teraz do wody, hej! Widzieliście to? Gdzie jest Tung Tung Sahur? Czy rekin wciągnął go pod wodę? A może sam wszedł? Nie zobaczyłem. To było zbyt szybkie. Rekin odpłynął, a Tung Tung Sahur... Nie widzę ich, ludzie. Gdzie oni są? Czy rekin utopił Tung Tung Sahur? Czy to możliwe? Kto to? Cappuccina Ballerina? Lecę bliżej do niej. Dlaczego ona macha, ludzie? Ona macha, chwila. Tam jest rekin i Tung Tung Sahur. Czy macha do nich? Nie widzę nikogo. Do kogo macha? Nie ma tam nikogo. Chciałbym wiedzieć, dlaczego macha i po co. Hej, patrzcie! W wodzie Tung Tung Sahur próbuje się wydostać. Ale rekin ciągle go wciąga z powrotem. Ciągle żyje. Rekin próbuje go utopić, a on próbuje uciec. Gdzie oni są? Rekin wciąga go na dno. Rany, ludzie! Ło, to jest szalone! Są gdzieś pod wodą. Czy Tung Tung Sahur oddycha pod wodą? I gdzie jest cappuccina Ballerina? Gdzie ona, ludzie? Tam idzie kobieta z psem? I jest! To balerina! Uciekła ścieżką. Dokąd biegnie? Balerina, czekaj, balerina! Rany, uciekła do lasu. Ale czemu? Może żal jej Tung Tung Sahura i rekina, bo walczą. O nie, uciekła i zniknęła. Nie znajdę jej teraz. Las jest gęsty. Dobra, wracajmy nad jezioro. Może spotkamy Tung Tung Sahura i rekina Tralalero Tralala znowu. Mam nadzieję, że za bardzo się nie skrzywdzili. To byłoby zbyt okrutne, co? Nie powinno tak być. Patrzcie! Tung Tung Sahur wyszedł z wody! Tak! On żyje! On żyje! Udało się! Dokąd idziesz, kolego? Odchodzisz? Dobra, idź sobie. Z daleka od rekina. Dlaczego w ogóle zbliżył się do rekina? Dokąd on idzie? Za krzaki? Dlaczego nie wraca?
O, jest! Przekroczył ulicę. Dokąd idziesz? Dokąd teraz? Znowu do krzaków? Wygląda na to, że idzie w tym samym kierunku, co Cappuccina Ballerina. Dziwne. Jaki jest związek między Cappucciną Balleriną a Tung Tung Sahurem? Co myślicie, ludzie? Czy oni się znają? Na pewno. Muszą się znać, skoro Cappuccina Ballerina do nich machała, czy coś. Na pewno muszą się znać. Ale jak? Czy coś ich łączy? Może są zakochani? Wiecie? Dobra, gdzie jest rekin Tralalero Tralala? Czy Tung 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 Sahur pokonał ją? Co myślicie, ludzie? Spróbujmy znaleźć rekina. Szczerze, jestem trochę ciekawy i trochę się martwię. Oby było okej. Nie chcę, żeby coś jej się stało. Tak, kłócicie się, ale finalnie musicie się pogodzić. Trzeba mieć balans. Nie krzywdzić się bardzo. Patrzcie! Przy ławce! Tralalero odpoczywa na brzegu. Chyba teraz wraca do wody. Tak, wraca sobie do wody. Jest okej. To dobrze. Tralalero tralala w wodzie. I tyle. Rekin popłynął na dno. Nie widzę jej. Widzicie? Tralalero, zły rekin, mieszka tutaj. W tym jeziorze. Niesamowite. Teraz polecę nad brzeg i znajdę Cappuccinę Ballerinę i Tung Tung Sahura. Chciałbym się zbliżyć. Może nawet usłyszę, o czym rozmawiają. To las. Gdzie mogą być? Może oni tu wrócą? Mam nadzieję. Bardzo chcę ich zobaczyć. Czy wy też chcielibyście ich znowu zobaczyć? Mam na myśli Tung Tung Sahura i rekina. Jej! Patrzcie! Tung Tung Sahur i Cappuccina Ballerina! Lecę bliżej. Co oni robią? O czym rozmawiają? Rany, nie mam dzisiaj mikrofonu. Rany, czemu zapomniałem go zainstalować? Coś robią. Kłócą się? Dlaczego znowu kłócą się w wodzie? A co się stało? Ktoś wciągnął Tung Tung Sahura z powrotem do jeziora. Widzieliście to? Biedny Tung Tung Sahur. To był rekin? Widziałem tylko plusk, ludzie. Co to było? Cappuccina znowu macha. Co się dzieje? O nie! Widzieliście? Cappuccina Ballerina została też wciągnięta do wody. Okropne! Czy to znowu tralalero tralala? Czy to rekin wciągnął ich obu do wody? Mam nadzieję, że nie. I spokojnie niedługo wrócą. To niewiarygodne, co dzieje się w tym jeziorze. Dzikie jezioro. Powinienem tam jechać. Albo nie? Skomentujcie, czy tata RayMik ma jechać do tego jeziora i znaleźć tralalero tralala, Tung Tung Sahura i Cappuccinę Ballerinę i pogadać z nimi. Albo nie? Baterie drona są słabe, więc będę musiał już go zabrać. Ale jeśli skomentujecie, tato RayMik, wróć do tego niesamowitego jeziora w tej okolicy i znajdź ich, to na pewno tam pojadę i nakręcę wam film. Może nawet pogadam z Tralalero Tralala, Cappucciną Balleriną i Tung Tung Sahurem. Jeśli nadal tam są i nadal żyją.
Mam nadzieję, że tak. Ludzie, napiszcie, co chcecie zobaczyć lub usłyszeć. A jeśli się zastanawiacie, Angelina dziś jest w szkole. Zawsze pytacie, więc tak, Angelina jest w szkole. Dlatego dziś jestem sam. Tak, przepraszam, Angelina na pewno pojawi się w następnym filmie. Wiem, że chcecie ją zobaczyć, oczywiście rozumiem. Prześlijcie Angelinie dużo miłych słów. Do zobaczenia, kocham was! Uściski, pa! Więc ludzie, co myślicie? Dlaczego spotkaliśmy Cappuccina Ballerinę, Tung Tung Sahura i Tralalero Tralala? Dlaczego się kłócili? Dlaczego porządkowali rzeczy? Co próbowali ustalić? Dajcie znać w komentarzu. Dzięki za towarzystwo, kocham was!